O, panie Bartku, ale nam się domek trafił, co?
Piękny.
Ach, to jest właśnie klimat Bieszczadów.
Bierz to.
A ja uczę WF-u, no. Ale niech się pan zaciągnie. A. Czuje pan?
Aha. Fryty. Aha.
Na głębokim oleju. Ach, patrz pan, niby z drewna domek, a wszystko jak blacha wygląda. A, to jest polska myśl budowlana.
A.
A, mówię panu.
Halo?
Tak, pani Moniko?
A, a gdzie panowie jesteście?
Tu jesteśmy pod piątką.
Siedem, dziewięć. Gdzie to się idzie? To się idzie.
Polonistka.
A.
O, tu jesteście.
Ale tu jest pięknie. A ile zwierzyny naszło. Dzika.
A to są właśnie zalety wychowawstwa, pani Moniko. Człowiek na trzy dni wyleci z młodzieżą w domki, tu posiedzi, ich pointegruje, popilnuje, a pani...
Za free.
Za free, no? A pani to tak zazdroszczę. Nie dość, że pierwszy rok wychowawstwa, to od razu maturzyści. Mm.
Jak byłam w ich wieku, to na żadne wycieczki nie jeździłam. Cały czas tylko nos w książce.
No widać, widać, no. To co, ja skoczę, pójdę ogłosić młodzieży ciszę nocną, w końcu jutro od rana leśna olimpiada, nie?
A ja pani powiem, pani Moniko, że pani to jest. No. Ja to panią to mógłbym rozpisać na same idealne pierwiastki. Taka chodząca zasada.
Panie Bartku, no niech pan nie wprowadza kwasu.
O, kwas, zasada. Wie pani, ja od tych spraw jestem.
Ale...
O, a pan był na zakupach?
Nie, ja, drodzy Państwo, ja, ja jestem oburzony. Ja, ja to wszystko skonfiskowałem naszej młodzieży. Proszę bardzo. Proszę bardzo. No, proszę, tego to nawet ja nie piłem. To jest, proszę bardzo, kubeczek mieli, wszystko mieli. Co, a kojarzycie Kwiatkowskiego z czwartej A?
Aha.
Kojarzycie? Na WF-ie przewrotu nie potrafi zrobić. A tu jak łokciem w denko grzmotnął, to kapsel na 20 metrów poleciał.
I czego pan na tym WF-ie uczy?
Ale ja nie uczyłem. To w końcu szkoła katolicka. No,
Co my teraz rodzicom powiemy?
ja nie wiem.
A panowie pili to czarne?
No w życiu przecież to drogie jest.
Znaczy, Ja, ja raz piłem na urodzinach dyrektora, jak ma pani ochotę, to ja mogę tak...
Ale nie, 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 a, ale absolutnie ja nie dlatego mówię, nie zupełnie nie, do ociupinkę.
Nie, ja wiem, ale tak symbolicznie. Nie no, oczywiście, ja wiem, zdaję sobie sprawę, żeby... No, o, proszę, proszę.
Hm.
Zdaję sobie sprawę, że to może smakować.
No i nam się zmrok zrobił, no. Proszę bardzo. Ja mówię, w tych Bieszczadach to po prostu góry od razu, taki słońce zachodzi i od razu jest wszystko w porządku, prawda?
Jaki piękny.
Ja nie wiem.
Słuchajcie, zaczęłam się bać, a słychać zwierzyna podeszła bliżej.
Oby to nie byli Niemcy, no tak. Ale widzicie, jak, jaka una pole i patrz, ten Kwiatkowski znowu się nażarł pokrzywy i krzyczy coś. No jeny, ja mówię państwu, o, zaczęło migać. To chyba nalot, no.
Miało zgasnąć. Miało zgasnąć Amiga, to chyba postęp technologiczny.
Niby jarzeniówka, a jaka sprawna. No patrz pan, to też polska myśl technologiczna, no.
Mhm. A Kraków to blisko Bieszczad jest, nie?
Nie wiem, nie byłem. <laughs> To jest to. No dobrze, to co, posiedzimy, aż słońce nie zgaśnie. Chociaż cholera pełnia może dzisiaj być.
Ale się pan rozgadał.
No, Przepraszam, tak mam zawsze, jak siedzę na plastiku. <laughs>
Może ktoś ma gitarę, to coś zagramy.
Panowie, boję się, że nam się tematy skończą.
Spoko, nie skończą się, każdy wstanie, przedstawi się od siebie dwa słowa, to z trzy godziny będzie.
Nie, ja mówię państwu, to będzie coś dobrego z tego jeszcze wyjdzie.
Tak, tak.
Nie, ja w chwilach stresu różne rzeczy robię.
Tak.
Widzę, jak tam czterech magików.
Rzeźbi. Aj,
Tak, tak.
No to może nie wiem, porozmawiajmy o studiach.
dobrze, ale ja swoich nie pamiętam.
Tak.
Zaniosłem papiery do dziekanatu i od tego czasu czarna dziura. Dopiero jak mnie na wręczenie dyplomów obudzili, to skojarzyłem, że coś skończyłem. No, ale mówię wam, w życiu <laughs> nauczyciela to są zagrożenia.
Tak.
No, naprawdę.
Czuję, że nas tu Sylwester zastanie.
Niesamowite. Państwo wiecie, ile razy ja piłką lekarską w czerep dostałem? Wiecie, że mnie się pierogi z kopytkami przez to mylą?
Ja myślę, że nie ma na co czekać. Niech pan leje.
Ale tak.
A, że tak powiem, i tak chyba się bardziej nie spierdzieli. <laughs> Nie, no.
Tak.
Ale myślę, że na początku to jeszcze z kubeczka, żeby to jakoś wyglądało.
Na odwagę poproszę.
Mówię wam, po pierwszej flaszce naprawdę światło gaśnie. A. No co?
Ja znam z opowieści, że świat się zmienia wtedy trochę.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem jak wam, ale mi się dobrze gra.
Można, można kręćka dostać.
Mm.
Świat się zmienia. To,
Zdrowie zdrowej zwierzyny.
Wasze zdrowie.
to może pani wypięknieje. A.
Liczę na to.
Przyznam szczerze, socjologię miałem. Miałem psychologię. Nawet miałem nauki wschodnie, ale polonistki nie miałem. Nie. Znaczy był raz polonista, razem z nami się upił. Albo nie będę tego opowiadał, nie. A, dramatyczne przeżycie, potem skok przez kozła nie wychodził. No.
Dziwnie ciepło zaczęło mi się robić.
Czyli grubo było.
Mm, całkiem chudy był. <laughs> Ale wysportowany. A, tak to jest. To co? Zganiamy młodzież do autokaru i do domu. Nie ma co.
To może jakąś piosenkę zaśpiewamy.
Cywilizacja aż do Bieszczad dotarła. W ogóle nie chcą tych latarni zgasić.
Patrz.
Ja uważam, zaśpiewajmy piosenkę.
Ale chciałem jedną rzecz powiedzieć. Patrzcie, w połowie Bieszczad kanalizacji nie ma, a jak seledy pierdyknęli.
Jak w telewizji.
Cholera jasna.
Słuchajcie, to może zagramy w butelkę.
Za wcześnie, no.
Tak, tylko najpierw...
Znaczy, chciałem, ja myślę, że taka pułapka na komary jest, je, co elektrycznością razi.
A?
Raz palucha tam wsadziłem, bo się założyłem.
To co, piosenkę.
Ale jaką?
Taką ładną.
Ja znam tylko takie szlagiery stare polskie. Sto lat i jeszcze po kropelce. A u mnie na studiach głównie działało.
Ja nie wierzę, że tego nie można wyłączyć.
Ach, Patrz pan, a politykom nie wierzysz, a idziesz głosować. Nie!
Akadem, Akademia Górniczo-Hutnicza, Politechnika, Uniwersytet Jagielloński, a fachowców nie ma.
Bo wszyscy w Anglii na zmywaku. <laughs> No to co, no. Panie.
A to może jakiegoś kamyka poszukajmy.
Chyba nerkowego. E, trzeba go wypłukać. E, słuchajcie, dobrze się siedzi.
Miałam.
Ja w życiu na tak fajnej wycieczce nie byłem.
A, pan dyrektor!
Pan dyrektor, witam!
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jestem dyrektorem techniki tutaj w tym obiekcie. Dobry wieczór.
Tak, proszę się dołączyć, kubeczek się znajdzie.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Walnie pan na przywitanie?
Pewnie, że tak.
No to śmiało.
Dzień dobry.
Hmm? A może odważniej pójdźmy.
Ja... Ja bym na chemika uważał. To jest...
Ja go znam.
A, to jest człowiek, który z kapsla i piasku potrafi dynamit zrobić. A.
Nie mogę się
Słuchajcie.
Co pan proponuje, panie dyrektorze?
Jest taka staropolska, stara techniczna sztuczka, którą a nuż widelec chcielibyście z niej skorzystać.
Tak?
Że zamykamy oczy.
Tak?
To jest tak zwane zamknięcie oczu. Mogę to wam przeprowadzić, chyba że nie wchodzicie w tandetę i czekamy, aż naprawi się komputer świetlny.
E, a co, komputer siadł?
Komputer pieprznął podobno i czekamy na Deus Ex Machina, żeby Bóg dotknął tego
O, komputer!
Chciałem powiedzieć, wywalcie tego Windowsa, naprawdę.
komputera.
Ja jadę cały czas na dyskietkach 3.1, mi się nic nie psuje.
Wista wiatr.
A szacowany czas mniej więcej ile to może potrwać? Bo my tu...
10 minut temu mówili, że dwie minuty, więc sądzę, że lada moment.
A. Spokojnie, wycieczka trzy dni jest, także...
Może was to pocieszy, ale pięknie wyglądacie w tym.
Jest coraz lepiej, chyba działa.
Teraz to nam, że tak powiem, się stodoła zajarała nad głową.
Czy to jest dobry znak?
To jak... Jak tam to zgasiliście, to dlaczego tego nie umiecie?
A jakby się się... Tam się...
Oho!
O, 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 zaraz,
O!
Ale... Ale to w drugą stronę!
zaraz, po co ta agresja?
To miał zgasnąć!
Sądzę, sądzę, że już nadszedł ten czas.
Tak.
To ja bym jeszcze raz polał i wróćmy.
To ja idę.
Dobrze.
No, oho, oho.
To co, pani Moniczka malutkiego na początek, tak?
A, już po tym, co w siebie wlaliśmy, <laughs> to myślę, że...
Jedziemy, proszę bardzo.
Ta, a spróbujmy zrobić blackout, bo jakoś wam nie ufam, no. No właśnie.
Próbujemy.
<laughs>
Jakbym się drugi raz urodziła.
To co z tym blackoutem, co?
Zrobicie, pokażecie jak ten?
Bo się jaśniej zrobiło i jakoś tak nie działa.
To może na trzy, cztery, lećmy z tym koksem.
Kurde blade. Chciałem powiedzieć, że nigdy ten sketch taki długi nie był. A.
Ale spokojnie.
Nie, słuchajcie, bo mieliśmy...
Nie, spokojnie, spokojnie. Idziemy na rekord.
Bo my jeszcze mieliśmy zagrać dwa numery, ale chyba już skończymy, no to... Nie, to co?